To już oficjalne, drodzy zmatowieńcy. From Software potwierdziło, że pracuje nad pierwszym D L C do Elden Ring. Dodatek ten będzie nosił tytuł Shadow of the Erdtree, czyli po polsku Cień Złotego Drzewa. Przy okazji zapowiedzi deweloper opublikował także pierwszy concept art, który jest niezwykle intrygujący. Pokuśmy się więc o jego luźną interpretację. Na dalekim planie po lewej stronie widzimy najpewniej uschnięte złote drzewo, które jest zaledwie cieniem swojej dawnej świetności. Zresztą sugeruje nam to wyraźnie tytuł wspomnianego D L C. Z konaru wspomnianego drzewa ścieka złota łaska. Wygląda to jak potężna, nie dająca się zasklepić rana. Po królewskiej stolicy, czyli mieście Leyndell, również nie ma już śladu. Z kolei na pierwszym planie po prawej stronie widzimy tajemniczą blondwłosą postać odzianą w śnieżno-białe szaty. Wygląda na to, że zmierza ona w stronę złotego drzewa. Czyżby był to niewidziany od dawna półbóg Miquella? Moim zdaniem tak. Przypomnijmy sobie, jak wyglądał on w momencie, gdy został porwany przez Moga. Podobieństwo widoczne na obu tych grafikach jest wręcz uderzające. Długie blond włosy z charakterystycznie splecionymi warkoczami. Niemniej intrygującym jest również fakt, że owa postać dosiada strugi, czyli wierzchowca, na którym poruszał się nasz zmatowieniec. Nie bez znaczenia pozostają także groby, którymi usiane jest pole wokół złotego drzewa. Z pewnością ma to jakieś głębsze znaczenie. Czy są to groby Albinauryków? A może groby wszystkich tych, którzy nie mogli zostać pochowani pośród korzeni złotego drzewa? Tak wiele pytań, a tak mało odpowiedzi. Oficjalna data premiery dodatku nie jest jeszcze znana. Pozostaje nam czekać na pierwszy zwiastun, który może rzuci choć trochę światła na to, co stało się w ziemiach pomiędzy. A jakie są wasze przypuszczenia? Pospekulujmy wspólnie w komentarzach. Ja nazywam się Adam Szymański i wielkie dzięki za odwiedziny w Balmora House.